W trakcie konferencji poświęconej prorokiwaniu Neville'a Goddarda szesnastego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku, dyskutowanego w jego Pouma Europa, przewidującego dla ciebie coś więcej, William Blake powiedział: obudził się naśladowca i nie wiedział, że spał. Blake w formie opowieści użył słowa emisja, aby wyrazić każde pragnienie lub obraz, który wychodzi. Emisja to światło w historii, podobne do Pana, a każda wyobraźnia włączona w jego obraz, w jego emisję, staje się rzeczywistością. Kiedy obudziłem się, nie wiedziałem, że spałem, ale minęło tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć lat, jakby nie istniały. Nie miałem pojęcia, że wszedłem w obraz o nazwie Neville i zrobienie go rzeczywistością. Mimo to tak bardzo kochałem cień, który rzucałem, że wszedłem w niego i przywróciłem go do życia dla tych w nieśmiertelności. Wydawało się, że śpię na złotej sofie, ale dla mnie był to mandarin. Choć utoniony w ciemnej nocy, trzymałem wizję boską w czasie nieszczęść, wciąż śniąc, że jestem Nevillem, aż obudziłem się nie zdając sobie sprawy, że spałem. Jednak minęło tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć lat, jakby nie istniały. Blake mówi nam, że pierwotnie wszyscy byliśmy zjednoczeni z Bogiem w śmierci, podobnej do Jego. Później usłyszeliśmy historię i wkroczyliśmy w nasze cienie. Cień jest tu przedstawieniem, czy to w malarstwie, czy w teatrze, odrębnym od rzeczywistości, którą przedstawia. Paweł rozpoznał cień, gdy zapytał Galacjan, któż was omalował? Przed wami był przedstawiony zmartwychwstały Chrystus. Dajcie mi zadać tylko jedno pytanie. Czy otrzymaliście ducha przez czyny prawa, czy przez wiarę w słowo? Czy jesteście tak niewykształceni, że po rozpoczęciu od ducha skończycie na ciele, widząc Chrystusa jako obcego? Usłyszawszy historię Chrystusa, jesteś wezwany, aby wejść w nią jako główny bohater i pozostać tam, aż historia rozwinie się na zewnątrz. Jesteśmy przeznaczeni przez Boga w miłości, abyśmy stali się Jego dziećmi poprzez Jezusa Chrystusa, zgodnie z Jego wolą i pragnieniem, namiętnie wizerujące Jego podobieństwo. Bóg wszedł w ten wizerunek i stał się Jego synem, oświadczając, że zrobi to poprzez swój wzór, czyli Jezusa Chrystusa. Wiedźmy, że to, czego pragniemy, staje się modelem, gdy zyskujemy wgląd w scenariusz, który daje nam nadzieję na jego spełnienie. Jezus Chrystus jest wzorem Boga, Jego zamierzeniem, zaplanowanym na ostateczne spełnienie.
Chrystus jest planem, wizerunkiem, w którym Bóg wszedł i uczynił go tak rzeczywistym, że uznaje go jako pełne ujawnienie swego obrazu. Ten wzór został u mnie w pełni zrealizowany, gdy ocknąłem się, nie zdając sobie sprawy, że spałem. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć lat minęło, jakby nie miały miejsca. To prawda dla każdego syna urodzonych z kobiety. Wszyscy zostaliśmy zjednoczeni z Nim w śmierci podobnej do Jego, dlatego jesteśmy pewni, że zostaniemy zjednoczeni z Nim w zmartwychwstaniu podobnym do Jego. Blake, pisząc w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, zdawał sobie sprawę, że minęło tysiąc osiemset lat od chwili, gdy jego emisja obudziła się. Blake wiedział, że była to cień, w którym Bóg wszedł i zidentyfikował. Mówi nam, że to obraz obudził się nieświadomie, że spał. Emisja zawsze jest żeńska, Ewa wyłoniła się z Adama. Każde pragnienie jest żeńskie, bez względu na to, czym jest, czy jest to dom, pieniądze czy nowy samochód. Fantazja jest męskim elementem, który musi odrzucić wszelkie wątpliwości i myśli o niemożliwości. Musi trwać przy swoim pożądaniu, aż stanie się częścią siebie. Aby to zrobić, fantazja musi wejść w cień i pozostać tam, dopóki jedynym doświadczeniem nie będzie świadomość posiadania spełnionego pragnienia. W tym świecie Cezara można cierpliwie rozbudzić wewnętrzne pragnienie i zmaterializować je na ekranie przestrzeni, ale musisz wejść w obraz i pozostać tam. Tak jak Bóg, ustanawiając czas, stworzył się samego, stał się ja. Ożywiony w grobie, nie zdawał sobie sprawy ze snu. Nawet nie wiedział, że ktoś tam mnie umieścił, ponieważ stałem się jednym z nim. W swoim dziele o Miltonie Blake mówi, że kiedy wszedł w swoją cień, wydawał się dla umierających jak ktoś śpiący na złocistym kanapie, ale dla siebie samego był podróżnikiem utraconym w ciemnościach. Czy nie jest to historia każdego z nas, zagubieni i zlejtung zaniechań? Wyobraźnia jest wierna obrazowi, który przyjęła, mówiąc, jestem Janem, jestem królem, jestem Natalią. Teraz, w obrazie osoby, w którą się zakochałem, Neville jest moim uwarunkowaniem, moją cieniem i obrazem, do którego wielokrotnie pozostawałem wierny. Sam siebie osądziłem za żebrak w ciemnych nocach, zapatrzony i nie wiedząc, gdzie znaleźć dolar. Ale ci, którzy patrzą na śmierć, widzieli mnie jako kogoś śpiącego na złotej łóżce.
Znajomo przypuszcza się cel za moim wejściem w stan snu, ale nie wiedzieli, jakich doświadczeń dopadałem. Jesteś w tym świecie, ponieważ zakochany jesteś w istocie, którą uważasz za siebie. Możesz powiedzieć, że to nieprawda, ale twierdzę, że niemożliwe jest, aby myślenie przewyższało obraz, który sobie wyobraża. Nie wierz tym, którzy twierdzą, że wiedzą, nie wierz nikomu, kto twierdzi, że kocha innych bardziej niż siebie samego, ponieważ nie kochają. Niemożliwe jest, aby myślenie było większe niż obraz, który sobie tworzy. Tak, pragniesz towarzystwa, bezpieczeństwa i zdrowia. Wszystko to jest częścią obrazu, w którym się zakochałeś i w którym weszłoś. Teraz jesteś żywy, ponieważ ty, istota żyjąca, nadałeś życie obrazowi nazwanemu twoim ziemskim imieniem. Będziesz się przekształcał w ducha nadającego życie, bo to jest to, kim naprawdę jesteś. Przed tym, jak rozpoczął się ten dramat zwany życiem, ustanowiłeś idealny wzór zwaną Jezusem Chrystusem, który miałby cię doprowadzić z powrotem tam, gdzie byłeś przed stąpnięciem na wyobrażenie. Obecnie, w tym świecie, człowiek pragnący sukcesu w biznesie może usiąść i narysować wzór, scenariusz, który implikuje, że osiągnął pożądaną pozycję. Jeśli wkroczy do tej sceny i uwierzy w jej treść, wzór sukcesu rozwinie się, a świat zatwierdzi go w rzeczywistości. Ale musi trwać w wizji sukcesu, tak jak Bóg trwał w swoim, ponieważ nadejdzie dzień, w którym Bóg się obudzi i wyrazi sukces, w jakim wierzy. Bóg wchodzi w obraz każdego dziecka urodzonych z kobiety, aby ożywić. W tym momencie prawdziwe, nieśmiertelne ja Boga jest dla tych, którzy zamieszkują w nieśmiertelności, pojawiając się jako ktoś śpiący na złocistym kanapie. Ale dla niego samego wydaje się podróżnikiem zgubionym w mrocznej nocy. Nadejdzie dzień, w którym się obudzi, nieznany dla siebie. tysiąc osiemsetny rok lub dwie tysiące lat minie, jakby nigdy nie istniały. Użyję tej samej techniki, którą Bóg użył, aby stać się tobą, kimś, którego imię jest na zawsze Ja jestem. Bóg się w tobie zakochał, wszedł w twój obraz i teraz odpowiada na imię, które otrzymałeś przy narodzinach, przekazane z myślą o wyrażeniu się w ciele z mięsa i krwi. Bóg wszedł w to ciało, śniąc, że jest Nevillem, i położył się spać. Spając, marzył, że jest sobą, ponieważ tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć lat później, kiedy Bóg się obudził, nie wiedział, że spał. Refleksyjnie było, jakby nie spał, ponieważ kiedy Bóg osiągnął swój cel obudzenia, uświadomił sobie, że to On kochał cały czas, a czas zniknął.
Przed obudzeniem istnieją bariery, które oddzielają Boga od Jego obrazu. Jednakże, gdy osiągnięty zostanie Jego cel, Bóg budzi świadomość, że On i Jego obraz są jednym. To jest historia uczczona na całym świecie i znana jako Boże Narodzenie. Boże Narodzenie nie jest wcielonym Bogiem, lecz obudzeniem człowieka jako Boga, po tym, jak zasnął i wszedł w swój własny obraz. Bóg uczynił go żywym istnieniem. W przypadku Blake'a zajęło to tysiąc osiemset lat. Dlaczego nie dwutysięczny rok czy innych tysiąc lat, aby się obudzić, zależy od tego, w jakiej mierze Bóg jest utracony w śnie i w jakiej mierze ty jesteś utracony w swoim śnie sukcesu. Twoje życie jest twoim marzeniem materializowanym na zewnątrz. Gdy całkowicie przekona się sam siebie, że jesteś sukcesem, sukces należy do ciebie. Musisz stać się tak skoncentrowany, że zapomnisz całkowicie, że kiedyś był to tylko pragnienie. Musisz przyjąć nowy stan tak całkowicie, że stanie się naturalny, zapominając o wszystkim innym. Właśnie tak Bóg stał się tobą. Chrystus, wzór zbawienia Boga, zaczyna się jawić, gdy budzisz się i zmartwychwstajesz z grobu, w którym wszedł Bóg, będąc życiem samym w sobie. Bóg wszedł w ciebie, swoją cienię, pozbawioną własnego życia, i ożywił ją wchodząc przez bramę śmierci, twoją podobiznę. Bóg spoczywał w grobowcu tej wizerunku w wizjach wieczności, ażeby się obudzić. W Starym Testamencie zadaje się pytanie, oprzyj się, Panie. Dlaczego śpisz? Wstań! Nie opuszczaj nas na zawsze. W Nowym Testamencie Pan się budzi, aby odkryć, że jest jednym z wizerunku, w którego się zakochał, zakochując się w tobie indywidualnie. Kiedy Bóg się budzi, ty jesteś nim, a to jest Boże Narodzenie. Gdy Bóg wcielił się w obrazie, w którym się zakochał, czas podzielił się na przed Chrystusem, A C, i po Chrystusie, D C. Blake twierdzi, że Bogu zajęło tysiąc osiemset lat, aby przejść z bycia na przeistoczenie. W moim przypadku było to tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć lat. Każdy przypadek jest unikalny, jak nam się powiedziano, każdy w swoim porządku. Nie wiem, czy ten porządek był wcześniej określony, czy nie. List do Efezjan mówi, że Bóg predestynuje nas w miłości, abyśmy byli Jego dziećmi poprzez Jezusa Chrystusa zgodnie z wolą Jego zamysłu.
Bóg, który śnił we mnie, jest tym samym Bogiem, który śni w tobie. Był to w istocie rozkaz, który nie mógł wejść w życie przed tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym dziewiątym rokiem. Wiem tylko, że był to rok, w którym Bóg obudził się we mnie, ale nie zdawałem sobie sprawy, że zasnąłem w tej czaszce. Gdy obudziłem się, symbolizm zarejestrowany jako objawienie narodzin Boga owinęło mnie. To był moment, w którym Bóg ocknął się i narodził w wyższym królestwie swej istoty, identyfikując się z tym, kogo kochał, stworzonym i urodzonym jako Bóg. On jest zakochany w swoim obrazie, w swojej cieniu, które, jak odbicie w oleju czy wodzie, jest martwe i nie ma w sobie życia. Bóg kocha swoje cienie tak bardzo, że wchodzi w nie i śni, że jest nim, żyjącym duchem. Bóg pierwszy ożywia cień, czyniąc go solidnym i rzeczywistym w swoim świecie. Chodzi i mówi, doświadcza radości i smutku, choroby i zdrowia, aż sen się wypełni. A potem Bóg się budzi, wzorcem, przez który wie, że sen się skończył. Ten wzorzec został ustalony z góry. Pierwszy segment to obudzenie i powstanie ze snu śmierci, aby zostać wyznaczonym synem Boga w mocy. Następnie odkrywa swoją ojcowską naturę, gdy jego syn zwraca się do niego Ojcze. Krótko po tym samorównie się dzieli na dwie części. Jest to jego ofiara za tę cudowną realizację. Połączenie z własną krwią znalezioną u podstawy kręgosłupa, Bóg płonie jak wężem ognia. W końcu ostateczne oczyszczenie przychodzi w postaci gołębia, który zstępuje, wpełniąc go miłością. Bóg dokonał tego, co zamierzał. Możesz naśladować Boga podczas swojego pobytu w tym świecie. Na przykład, jeśli pragniesz stać się sławnym artystą na skalę narodową, stwórz plan sukcesu, tak jak Bóg zaplanował spełnienie nazwane Jezusem Chrystusem. Istnieje wiele sposobów wizualizacji sukcesu. Wybierz scenę, która wskazuje, że już go osiągnąłeś. Kiedy się to wydarzy, będziesz wiedzieć, jak się to stało. W ten sposób testujesz nieskończoną moc, którą naprawdę jesteś, wchodząc w cień samego siebie. Idę po ziemi, wyobrażając sobie, z czego przyjdzie następny dolar. Jednak ci, którzy pochodzą z wiecznej wielkości, widzą mnie śniącego na złaconym sofie. Jednak pozostaję wierny i pielęgnuję boską wizję w czasach cierpienia. Następnie, jak kobieta w czasie porodu znosi ból, gdy dziecko się rodzi, ból zapominany w procesie realizacji.
Podobnie, gdy nastał czas świąt Bożego Narodzenia i ty, jako jednostka, stajesz się Bogiem, tę samą technikę, którą Bóg użył, aby cię uczynić rzeczywistym, można wykorzystać do spełnienia twojego pragnienia. Jak powiedział Blake, gdyby widz mógł wejść w te obrazy w swej wyobraźni, zbliżając się do nich w powozie ognia swego refleksyjnego myślenia, gdyby mógł uczynić przyjacielem i towarzyszem jednej z tych postaci, wtedy zmartwychwstałby, wtedy znalazłby swego Pana w powietrzu. Wtedy byłby szczęśliwy. Bóg wkroczył w swą własną wizerunek, dając nam życie, będąc żywotną esencją. Bóg pragnie, abyśmy byli dokładnie tacy jak On, dlatego narysował wzór, który pozwala nam stać się Bogiem, gdy całkowicie spełnimy Jego wstępnie ustalony plan. Bariera zostanie przełamana, a uczyniamy się jednym z nieskończoności. Świąteczne obchody obchodzone przez chrześcijański świat nie są wydarzeniem zewnętrznym. Boże Narodzenie stanowi serię wydarzeń, które rozpoczynają się, gdy Bóg ożywa w cieniu, do którego wkroczył. Znajdując się w stanie powstania, Bóg pragnie wyjść i ponieważ dla Boga wszystko jest możliwe, wywiera nacisk i pęka nie do przebicia pieczęć. Wyłania się nieskończona moc, symbolika musi być obecna. Jeśli jej nie ma, wizja jest zapowiedzią wskazującą na bliskość. Jest to cień rzucony przed współzbieżnością z prawdziwą wizją. Te wizje zostają zarejestrowane w czterech Ewangeliach, trzy z nich zostały napisane około roku sto pięćdziesiąt N E. Akademicy uważają, że Księga Jana została spisana pod koniec I wieku, co czyni możliwe, że opierała się ona na oryginalnych materiałach pozostałych Ewangelii. Jan pomija historię genealogii lub porodzenia z pochwy, ale podkreśla potrzebę nowego narodzin. Nie mówi, jak to się robi, ale używając zwrotu urodzony znowu, stwierdza, że narodziny są z góry. Istnieją dwa rodzaje narodzin, pierwsze z łona matki, a drugie z grobu z góry, a każde narodziny są niezbędne. Ponadto musisz wstać tak jak Mojżesz wzniósł węża na pustyni. Jan twierdzi, że Bóg sam stał się tobą, mówiąc, w początku było Słowo, i Słowo było z Bogiem, i Słowo było Bogiem. Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Tutaj widzimy, że Bóg stał się ciałem tak jak ty i mówi, ja jestem. Następnie Bóg wciela się jako żywa istota. Jednakże tego nie wystarcza, On pragnie, abyś był jak On, a Bóg jest życiodającym duchem. Aby to osiągnąć, musi być przestrzegane Jego wzorce.
Kiedy to się dzieje, wchodzisz w zupełnie inną sferę znaną jako Królestwo Niebieskie. Zakochawszy się w swoim obrazie, Bóg wszedł w tę cień i ożywił ją, zasypiając, teraz śniąc, że jest człowiekiem, kochając istotę, z którą się utożsamiasz. Dziś być może nie lubisz być biednym, ale ty takim nie jesteś. Możesz być bogaty, jeśli taki jest twój życzenie. Jednak zakochanym jesteś w tym, by być sobą, nie zrzekniesz się swojej indywidualności dla żadnej innej istoty. Może pragniesz posiadać to, co posiada ktoś inny, ale nie jeśli oznacza to rezygnację z własnej tożsamości. W przeszłości to, co wydawało ci się istotne, było tylko cieniem, odbiciem, w którym wszedł Bóg. Była martwa, ale dzięki wkróceniu Boga ożyła. Gdy Bóg się budzi, ten żywy stworzony zostaje duchem dającym życie, prawdziwym przebudzeniem, a nie tylko zapowiedzią. Dramaturgia nazwana Jezusem Chrystusem rozwinie się w ciągu tysiąca dwustu sześćdziesięciu dni, tak jak przewidziano w Pismach Świętych, jeśli będzie to autentyczne przebudzenie, a nie tylko zapowiedź. Nie zniechęcaj się, jeśli twoje wizje są ostrzeżeniami, obietnica się wypełni, o ile będziesz trzymać wizję w czasach cierpień. Czasami, tak jak Piotr, możesz odmówić, że jesteś Bogiem, ale wciąż trwać przy boskiej wizji. Zakochałem się w byciu Nevillem, tak jak ty zakochałeś się w tym, kim jesteś teraz. Śniłeś o biedzie, zdrowiu, o tym, by być kochanym, być ignorowanym, ale nigdy nie straciłeś swojej wizji indywidualności. Nigdy jej nie stracisz, bo to w to zakochałeś się i w końcu obudzisz się jako Bóg, indywidualizowany. Dowiesz, że jesteś istotą dającą życie, gdy idziesz w kierunku większej indywidualizacji. Oto cel każdego dramatu i znaczenie Bożego Narodzenia. Kiedy to nastąpi, tego nie wiem. Blake z pewnością nie miał tysiąca ośmiuset lat, biorąc pod uwagę świat cesarza, gdyż urodził się w tysiąc siedemset pięćdziesiątym siódmym roku, a jego poemat Europa pojawił się w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym czwartym roku. Blake mówił o tym drugim narodzeniu, wierząc, że jeśli jesteśmy zjednoczeni z Chrystusem w śmierci podobnej do Jego, będziemy zjednoczeni z Nim w zmartwychwstaniu, podobnym do Jego. Blake postrzega podział czasu na przed naszą erą i N E jako początek, twierdząc, że zjednoczył się z Bogiem, zakochując się w wizerunku Boga i stając się uniwersalnie rozproszoną jednostką. Tak jak Blake, Bóg potrzebuje tysiąca ośmiuset lat, aby ukończyć dramat i obudzić się.
W poemacie Jeruzalem Blake mówi o człowieku jaskiniowcem i jego pięciu otworach. Oczach, które widzą tylko niewielką część nieskończoności, uszach, które słyszą muzykę nieba, oddechu i ust, co daje cztery. Blake nie mówi nam, gdzie znajduje się piąty otwór, jednak stwierdza, że poprzez niego człowiek może odejść i powrócić w dowolnym momencie. Ale człowiek wybiera nie robić tego. Czym innym jest to, jak nie wyobraźnią? Znając się tutaj, mogę sobie wyobrazić siebie w innym miejscu. Jakiego otworu używam, aby sobie wyobrazić to miejsce? Piątego z pięciu otworów człowieka jaskiniowca. Już w świecie chrześcijańskim będzie obchodzony ten cudowny misteryjny fakt, który jest głęboko pomylony. Ale kiedyś ty, jako jednostka, doświadczysz Pisma Świętego i poznasz prawdziwe przesłanie Bożego Narodzenia. Wtedy również powiesz, obudziłem się i nie wiedziałem, że spałem. Czujesz się obudzony, a nie zmartwychwstały. Znasz swoje miejsce jak w grobowcu, ale dzięki wewnętrznemu poznaniu wyszukasz się na zewnątrz i kamień przesunie się. Kiedy urodzisz się z góry, będzie trzech świadków. Dwóch zaprzeczy twojemu narodzinom, a jeden potwierdzi, ponieważ spełniasz pisma. Kiedy dwóch lub więcej świadków potwierdza coś raz, jest to niepodważalne. Jeden świadek stwierdzi, że jesteś ojcem znaku, dzieckiem ubranym w pieluchy. Ty, ojcze, jesteś świadkiem tego wydarzenia, a Pismo Święte, Słowa Boże zapisane, potwierdza twoje słowa. Wtedy masz trzech świadków, którzy potwierdzają. To jest historia Bożego Narodzenia, moment wypełnienia proroctwa, złożonego przed stworzeniem świata. Wstąpmy w ciszę.